Siewcy Prawdy.
Gdy budzisz się wcześnie, rozpoczynasz dzień, newsy już nadchodzą. Historie, które pomogą ci poznać prawdę od świtu do późnej nocy. Weź kawę i usiądź lub melisę weź. Migające nagłówki są nie do przebicia. Polityka i wszystkie komentarze, Bogdan Morkisz nigdy nie zawodzi. Prasówka, prasówka, włącz się w cud prawdy i bądź na czasie. Życie toczy się dalej, więc przyjdź. Prasówka, prasówka. Nie braknie tu historii, dużych i małych. Nadajemy temu wszystkiemu sens. Swojego rodzinnego miasta do krańców świata. Wiedz, co się dzieje tam, gdzie jesteś. Prasówka, prasówka, włącz się w cud prawdy i bądź na czasie. Życie toczy się dalej, więc przyjdź. Prasówka, prasówka. Dzień po dniu świat się kręci, w każdej chwili zaczynają się wiadomości. Pozostań w kontakcie, bądź na bieżąco, rano, wieczorem i po południu. Prasówka, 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 prasówka. Włącz się w cud prawdy i bądź na czasie. Życie toczy się dalej, więc przyjdź. Prasówka, prasówka, prasówka. Prasówka.
Dobry wieczór, witam serdecznie. Bogdan Morkisz, witam Was na kolejnej prasówce, 17 wrzesień 2024.
Wszystkich tych, którzy oglądają nas jeszcze na Facebooku i na YouTubie, już od razu przestrzegam, ponieważ na bardzo szybko, chyba czwarta albo piąta wiadomość, albo jeszcze wcześniej będzie taka, która będzie musiała spowodować wyłączenie transmisji na YouTubie i na Facebooku z uwagi na pewny ban, słuchajcie, jakby to tylko tam poleciało, tak więc już teraz zachęcam Was do tego, abyście się po prostu zameldowali na Rumble. Macie w komentarzu linka do Rumble, do tego programu, tak więc przejdźcie na bezpieczny teren, gdzie nie trzeba używać nowomowy i możemy spokojnie audycję prowadzić. Tak więc bardzo szybko dzisiaj będzie na pewno przełączenie z YouTube'a na Rumble, tak więc nie czekajcie na ostatni moment, żebyście nie byli zaskoczeni, że podczas programu transmisja na waszych kanałach tam się zakończy. Oczywiście jak zawsze na początku chciałbym, abyście ten program udostępnili, gdzie tylko się da. Chciałbym, żebyście dali łapkę pod programem. Chciałbym, abyście pamiętali o wspieraniu naszego kanału, naszej internetowej telewizji, bo tylko dzięki wam możemy istnieć i to wszystko tak naprawdę, co mamy tutaj w studio, zawdzięczamy wam. Mam nadzieję, że będziemy się rozwijać. Ja mam nadzieję, że w końcu będę mógł kupić lepszy fotel, bo nie ukrywam, że już tutaj od tych foteli boli mnie pewna część ciała i jak widzicie, co chwilę albo sobie nogę podkładam, albo <laughs> po prostu siadam, bo się stał ten fotel już strasznie niewygodny. Zresztą drugi też, bo obydwa wyrobiłem. Tak więc no tu mamy taki mały tutaj dylemat. Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy? Słuchajcie, z uwagi na sytuację, która panuje na Dolnym Śląsku i szczególnie we Wrocławiu, jesteśmy zmuszeni odwołać symultanę sobotnią i tutaj jutro będzie też Marzena o 20. Marzena Muc, dyrektor okręgu numer 3 na naszym kanale, będzie opowiadała o tej całej historii właśnie, która ją tam spotkała. No i teraz czekamy też na falę kulminacyjną na Wrocław. A byłoby to bardzo nieodpowiedzialne, moim zdaniem w ogóle absolutnie niemożliwe, aby ta symultana mogła mieć miejsce w sobotę, tak więc mam nadzieję, że jest tutaj wasze stuprocentowe zrozumienie. Marzena już niebawem będzie ustalała nowy termin tego eventu. No niestety nie przeskoczymy pewnych rzeczy. Jak zawsze są kwestie, które ciężko było przewidzieć, na pewno ciężko było przewidzieć w tym momencie, zakładając datę 21 wrzesień, że tego dnia pojawi się powódź i będą takie tutaj dramatyczne, można powiedzieć, wydarzenia. Do tego symultana będzie przeniesiona na inny termin. Tam za bardzo się rzeczy, jeśli chodzi finansowo, za bardzo strat dużo nie będzie. Będzie chyba tylko jedna strata, jeśli chodzi o nocleg, bo tam to było opłacone i zarezerwowane, ale ogólnie chyba nie jest tak źle, nie będą za duże straty finansowe z uwagi na odwołanie tego wydarzenia w sobotę. No ale chyba to dla każdego jest tutaj jasne i oczywiste, że to się po prostu w sobotę nie mogłoby odbyć. Byłoby to niepoważne i by to bardzo nawet wizerunkowo wyglądało fatalnie, a poza tym nawet nie mam pojęcia, jakby to odebrali mieszkańcy Wrocławia.
Tak więc no cóż, będzie niebawem nowy termin i mam nadzieję, że wtedy wszystko potoczy się tak jak trzeba i będzie ok. Poczekajcie sobie, telefon podepnę do ładowarki. I co jeszcze? Jutro o godzinie 18 będzie prasówka. Pamiętajcie, jutro prasówka będzie o godzinie 18, a o 20 już tutaj zapowiadany gość, czyli dyrektor okręgu numer 3 Marzena Muc. Będziemy tutaj razem z Moniką raz, że omawiać to, co ją tam spotkało, a dwa też zorganizujemy najprawdopodobniej tutaj dla Marzeny zbiórkę po to, aby pomóc jej, bo zniszczone zostało wszystko, co miała, wszystko praktycznie, co mieli razem z mężem, zostało przez powódź zniszczone, no wszystko, no to, co było na dolnych piętrach budynku, czyli wszystkie sprzęty, lodówki, pralki, wiecie, jak to wygląda, no. Zresztą sami zobaczycie to jutro, myślę, jeszcze raz. Tak więc jakąś tutaj zbiórkę zorganizujemy, aby tej Marzenie pomóc i aby... Słuchajcie, ludzie pomagają różnym ludziom. Dlaczego my nie mamy pomóc komuś, kogo znamy, kogoś, kogo lubimy i kogoś, kto jest z nami? Mamy przynajmniej pewność, że środki trafiają do właściwej osoby i w 100% są dla niej przekazane. Tak więc wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. O ile Wrocławia nie zaleje. Myślę, że Wrocław zaleje. Przepraszam, ja mam pesymistyczny tutaj mimo wszystko moje tutaj, może nie cały, bo tam będą najprawdopodobniej mądrzejsi niż w 1997 roku i myślę, że będą wały wysadzać i będą ewentualnie okoliczne wsie zalewać. Postarają się Wrocław, tak mi się przynajmniej wydaje, ocalić i nie doprowadzą do tego, co było wtedy, co było tego 27 lat temu. Myślę, że tak to będzie wyglądało. Już dzisiaj też, no to zobaczycie jeszcze na prasówce, na końcu prasówki najnowsze wiadomości również z okolic Wrocławia już. Tak więc one nie są, słuchajcie, pozytywne. No dobra, to co, startujemy, tak? Zanim wystartujemy, to ja może jeszcze tak, wiecie, żeby się tak troszeczkę tutaj już ten rytm prasówkowy wdrożyć, ja chyba jeszcze jestem jedną piosenkę wam winien za łapki. Pamiętajcie, że każda setka, nie każda pięćdziesiątka, przepraszam, od setki, ale czyli setka to jest 1, 150, 200, 250, 300 łapek. To jest piosenka. Piosenka dla was, no tak, żeby nie tylko i wyłącznie dostawać po głowie tymi nieciekawymi informacjami, a czy nieciekawymi, no ciekawymi, tylko takimi, wiecie, takimi, którzy rzeczywiście powodują burzenie się krwi i podnoszenie się ciśnienia. Aha, jeszcze jedna rzecz, widzicie, bo mi to mi umknęło, jak ktoś nie oglądał audycji o godzinie 10, Jak ktoś nie oglądał audycji o godzinie 10 dzisiaj, która miała miejsce w radiu Kix FM w Londynie, no to zachęcam. Ja staram się ten program ściągnąć. Jakby komuś się udało go ściągnąć i przesłać mi go, albo dać mi linka na przykład do WeTransfer. Ja nie wiem, co się stało, ale ostatnio jest bardzo, mam mnóstwo programów w zasadzie do ściągania z różnych miejsc, naprawdę takich prawie że profesjonalnych i akurat ostatnio tej audycji za cholerę nie mogę ściągnąć od rana. Ja ją zamieszczę na Rumble, tylko że no nie mogę jej pobrać. Jak ktoś ma albo umie ją pobrać i wysłać mi linka do tego pobranego pliku, to też byłbym wdzięczny, wtedy umieszczę ją na Rumble. Jak nie, to może jutro mi się to uda zrobić. A może coś długo mieli na tym Facebooku, ale ściąga tylko dosłownie 12 sekund transmisji, a audycja trwała półtorej godziny. No cóż, no cóż. Słuchajcie, no tak, mamy 100 łapek, tak jak obiecałem, mamy 100 łapek, czyli piosenka dla was na początek już od razu. A tą piosenką będzie ten nowy utwór, który będzie zaczynał wszystkie programy dotyczące demokracji pryncypialnej niebawem i wszystkie audycje, które będziemy prowadzić razem z Danielem Jabłońskim. Utwór ma tytuł Podaj dalej i będzie, tak jak powiedziałem, czołówką na tych programach, gdzie będzie głównym tematem demokracja pryncypialna. Tak więc teraz utwór ze słowami Jana Przestrzelskiego, utwór, który zwizualizował Aleksander Czeszkiewicz. No i tak jak powiedziałem, będzie to czołówka programów moich z Danielem Jabłońskim i czołówka innych programów, które będą dotyczyły demokracji pryncypialnej. Tak więc teraz chwila przerwy na muzykę i zaraz powracamy już do wiadomości.
Niebezpiecznie zbliżeni do skraju otchłani. Wybrać musimy z rozwiązań tych sami. To do nas należy rozsądku głos. Zmieńmy ten system, poprawmy swój los. Obudź się Polsko, obudź się Polsko, obudź się Polsko, najwyższy to czas. To demokracja w nowym wydaniu rozwiąże problem dręczący nas. Świat nam nie daje dobrych przykładów, iskra wywodzi się stąd. Jednym kliknięciem w ekran smartfona powiemy nieudacznikom won. Daniel Jabłoński i Bogdan Morkisz ideę piękną nam ślą, a siewcy prawdy wcześniej czy później obudzą wszystkich, co śpią. Niebezpiecznie zbliżeni do skraju otchłani. Wybrać musimy z rozwiązań tych sami. To do nas należy, rozsądku głos. Zmieńmy ten system, poprawmy swój los. Choć w oczach wielu Polska nie ginie, to przepaść przed nami o krok. Obudź się Polsko, mózgi nam piorą, choć tego nie czujesz rok w rok. We wszystkich mediach ta sama narracja, tworzą problemy, lecz bronić nas chcą. I widzi to wszystko świat opozycji. I co z tego? No co? Trąbią kółko na swoich kanałach, jak bardzo jest źle. Powiem wam szczerze, od tego wszystkiego aż wymiotować się chce.
Niebezpiecznie zbliżeni do skraju otchłani. Wybrać musimy z rozwiązań tych sami. To do nas należy rozsądku głos. Zmieńmy ten system, poprawmy swój los. Mówią, by niby nami poruszyć, ogłosić larum i zebrać podpisy. Co dalej? Nic zostaje nam słuchać podszeptów ulicy. Dlaczego to robią? Jakie intencje? W działaniu tym zbierają lajki i popularność. W ten sposób kasę robimy im. Co dają w zamian? Gorzej niż nic. Dają nam strach jak poprzednicy. Milczą jak grób, a rozwiązanie jest w naszej audycji. Niebezpiecznie zbliżeni do skraju otchłani. Wybrać musimy z rozwiązań tych sami. To do nas należy rozsądku głos. Zmieńmy ten system, poprawmy swój los. Studencie, lekarzu, rolniku, stolarzu, nie masz wyboru. Z ulicą nie warto walczyć do stołu. Jesteśmy sobie bardzo potrzebni. Wdrożymy w życie nasz plan. Zróbmy to razem, bez tego nici, mówimy to wam. Zadbajmy o siebie, nie liczmy na pomoc. Razem wygrajmy tą grę. Nie będzie łatwo, wiemy to przecież, lecz ja tego chcę. Niebezpiecznie zbliżeni do skraju otchłani. Wybrać musimy z rozwiązań tych sami. To do nas należy rozsądku głos. Zmieńmy ten system, poprawmy swój los.
Tak, moim zdaniem bardzo fajny utwór. Wiele, wiele treści, które powinny też zapaść w pamięci i przede wszystkim spowodować zainteresowanie demokracją pryncypialną. No dobra, no to zaczynamy nasz dzisiejszy program. Startujemy z taką wiadomością, którą wczoraj przed snem w sumie znalazłem, ale to nie jest pierwsza tego typu wiadomość, bo myśmy już coś pokazywali podobnego i również tutaj Monika też śledzi bardzo często tego typu oprogramowanie i miejsca. I teraz chciałem wam pokazać coś z wczoraj, bo taka zagadka będzie dla was, taka zagadka, czy to, co zobaczycie, to przyciąga chmury, czy je odpycha? A propos tego, co doświadczamy dzisiaj na Dolnym Śląsku. Popatrzcie na ten tutaj materiał.
Tak, takie dziwne urządzenia, które wyglądają na jakieś sterowanie pogodą, to rzeczywiście tutaj koło nas, znaczy koło nas, nie tak daleko nas, bo jakieś 80 kilometrów od nas, bardzo podobne sytuacje, bardzo, bardzo podobne sytuacje mają miejsce właśnie w Rzeszowie. Tutaj Monika pisze, że to są interferencje radaru pogodowego, mówią naukowcy. No ja, wiecie, ja tym naukowcom tak wierzę troszeczkę średnio, szczególnie jeżeli oni dostają, wiecie, granty i mają pewne rzeczy robić. Wiemy o tym, że geoinżynieria i manipulacje pogodowe są czymś absolutnie normalnym i tak jak tutaj na poprzedniej audycji chociażby Radek opowiadał, że przecież jak ktoś będzie chciał, dzisiaj wszyscy chyba, którzy no, niekoniecznie muszą być, słuchajcie, teoretykami spiskowymi, wiedzą, że takie wojny pogodowe są już możliwe i na pewno niejednokrotnie różnego rodzaju tragedie światowe, kataklizmy były w ten sposób wywoływane. A ile tu jest prawdy, ile to dotyczy tego, co dzisiaj doświadczamy, nie wiem. Na pewno z nową teorią też i nowy tutaj temat pokażemy wam już pojutrze. O godzinie 20 będzie tutaj na naszym kanale Elżbieta Jamrozy i będziemy mówić o czymś, o czym może mało ludzie słyszeli, bo chyba tak. Wydaje mi się, że mało ludzie słyszeli. I cóż ja mogę powiedzieć, słuchajcie, na pewno będzie to ciekawa audycja, zupełnie nowa teoria, jeśli chodzi o to, co nas spotyka tutaj teraz. Kto wie, a może to jest prawda, a może to nie jest prawda. Zobaczymy już w czwartek. W czwartek o 20 będziemy mówić o tym, o jednej z koncepcji, skąd się wzięła tak duża woda i czy to prawda, czy nie. Zobaczymy, nie wiem, ale warto o tym porozmawiać tutaj. A teraz chciałem wam pokazać materiał, który już dawno widziałem, ale chciałem wam go teraz jeszcze raz tutaj, niestety nie mam lepszego zdjęcia. Niestety nie mam lepszego zdjęcia. Niemniej jednak tutaj widzimy na tym zdjęciu, które wyświetliłem, Pawła Kowala. Pawła Kowala, tego człowieka, który tak bardzo jest tutaj, można powiedzieć, proukraiński, który będzie im tam Lwowy odbudowywał i inne rzeczy. Przypominam, że to jest też przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, pełnomocnik rządu Rzeczypospolitej do spraw odbudowy Ukrainy. Jest też w Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego. Słuchajcie, dla zwykłych obywateli jest to zdjęcie z opozycją.
Z opozycją przede wszystkim przeciwko prezydentowi Rosji Władimirowi Putinowi. Ale w rzeczywistości jest to zdjęcie z przedstawicielami najbardziej niebezpiecznej grupy przestępczej na świecie, która zajmuje się handlem bronią. Semen Mogilewicz, Michał Chodorkowski, Borys Berezowski. Nazywani są czerwoną mafią, nazywana też mylnie rosyjską mafią. W tej grupie przestępczej nie ma ani jednego etnicznego Rosjanina. Semen Mogilewicz pod koniec lat 80. wyjechał do Izraela. Szybko musiał jednak go opuścić po tym, jak sprzedawał izraelską broń Iranowi. Następnie w Stanach Zjednoczonych postanowił podporządkować sobie tamtejsze grupy przestępcze. Jest na tyle niebezpiecznym człowiekiem, że Amerykanie nie zdecydowali się na jego aresztowanie lub zabicie. Nakazano mu jednak opuszczenie Stanów Zjednoczonych i do chwili obecnej jest tam taką personą non grata. Ma zakaz wjazdu do Izraela i Stanów Zjednoczonych. Semen Mogilewicz mieszka obecnie na Węgrzech i ma tam fabrykę broni. Ciekawe, czy rząd Węgier i Polski wie, z kim ewentualnie zaczął grę. Grupa Chodorkowskiego ma jednak konkurencję. To gang Rinata Achmetowa. Kontrolowana przez ukraińskiego oligarchę Rinata Achmetowa grupa energetyczna DTEK inwestuje w energię odnawialną w Polsce. Największy potencjał widzi w lądowej energetyce wiatrowej. Wow, nie? I to jest, słuchajcie, tytuł artykułu z gazety.pl z dnia 2 kwietnia 2024. Na razie dokonano podziału wpływów i panuje zawieszenie broni. Pokój między tymi grupami przestępczymi jest jednak bardzo niestabilny. Jeśli usłyszycie, że zaczęły wybuchać samochody, politycy i biznesmeni zaczęli ginąć w wypadkach lub popełniać samobójstwa, będzie to oznaczało, że zawieszenie broni dobiegło końca. No ale jakby na to nie patrzeć, chociażby po takim zdjęciu widać, że mafia Chodorkowskiego oraz Achmetowa jest już w Polsce. No taka historia, nie wiem co wy na to, w ogóle nie wiem co wy o tym sądzicie i jak według was to wygląda, czy to jest ważna informacja, czy nie. Wydaje mi się, że powinniśmy sobie zdawać sprawę. Ja cały czas, wiecie, no mam tutaj na kanale ten mój wykład a propos Smoleńska. Mocny wykład. Ci, co go widzieli, jak byli na zlocie, to wiecie o tym. I myślę, że tutaj wiele, wiele, słuchajcie, takich szemranych rzeczy ma miejsce. Ale cóż, dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, już kopiuję linka. Linka wam tutaj daję. Pamiętajcie, że linki daję tylko na Rumble i te osoby, które oglądają nas, tak jak powiedziałem, wy już przechodźcie na Rumble, bo za chwilę audycja będzie wyłączona. Dosłownie za moment będzie audycja, czy będzie temat taki, który no po prostu nawet gdybym bardzo chciał go przepuścić przez YouTube'a i Facebooka, to nie ma takiej opcji. Gwarantuję, że za kilkanaście sekund po opublikowaniu tego materiału byłby ban i to ban najprawdopodobniej taki, że usunęliby kanał całkowicie z platformy.
Tak więc, ale zanim do tego dojdziemy, to jeszcze jeden materiał tu mamy. Poczekajcie, gdzie ja to miałem, bo teraz ja się pogubiłem. O, to już było coś podobnego tutaj, ale mamy kolejną informację o zdjęcie, może coś wam powiem, może niekoniecznie, ale to jest ciekawa informacja, ponieważ eksperci tak zwani twierdzą, że codzienne prysznice mają wyłącznie charakter, uwaga, performatywny, cokolwiek to oznacza. I uwaga, eksperci twierdzą, że codzienne prysznice nie przynoszą żadnych korzyści zdrowotnych. Dałem do linka do tego, żeby nie było, że ja sobie tutaj wymyślał. I dlaczego się myjemy? Cytat. Dlaczego się myjemy? Przede wszystkim dlatego, że boimy się, że ktoś inny powie nam, że śmierdzimy. Tylko dlatego uważa ekolog McCarthy z BBC. Tylko dlatego się myjemy, że ktoś inny nam powie, że śmierdzimy, gdyby nie to, no to najprawdopodobniej oni twierdzą, żebyśmy się nie myli. I że to jest w ogóle niepotrzebne, wiecie. No, to tacy eksperci z BBC, nie wiem, czy to ma być tutaj jakaś taka próba wywołania w nas tutaj, nie wiem, chęci oszczędzania wody. No może to o to chodzi, że będzie zamiast Zielonego Ładu niebieski ład i będą tutaj takimi dziwnymi teoriami nas karmić, abyśmy oszczędzali wodę i chodzili śmierdzący po ulicy. Oni będą, wiecie, w luksusowych, słuchajcie, jachtach, oni będą na swoich odrzutowcach, będą jeździli do swoich rezydencji, słuchajcie, willi, będą ich mieli oczywiście po kilkanaście lub kilkadziesiąt, a my będziemy chodzić śmierdzący po ulicy, będziemy od razu się wyróżniać, jak zwierzęta będziemy traktowani. I to się nie bierze znikąd, słuchajcie, to nie jest tak, że sobie to ktoś wymyślił, tylko to jest taki plan. Plan pokazania, kto tu jest tak naprawdę panem, a kto jest plebsem. No i właśnie, jak chcemy to zmienić, niestety musimy wszyscy się tak naprawdę określić, czy chcemy prawdziwych zmian i chcemy zmiany systemowej, która da nam możliwość tutaj cokolwiek zrobienia z tym całą patologią. I przypominam, że na stole leży plan takich zmian i jest to demokracja pryncypialna. A teraz The Telegraph. Pokażę wam screena. O. To już kiedyś było chyba, ale nie sądziłem, że to tak szybko się potoczy. The Telegraph podaje, że angielskie szkoły usuwają zegary tarczowe z sal lekcyjnych i zastępują te tarczowe zegary zegarami cyfrowymi. A dlaczego? Ponieważ nowe pokolenie uczniów nie jest już w stanie zrozumieć, co one pokazują lub jaki wskazują czas. Słuchajcie, to naprawdę nie są żarty. Dzisiejsi uczniowie w Wielkiej Brytanii w szkołach będą mieć wymieniane zegary tarczowe na cyfrowe, ponieważ nie są w stanie odczytać z zegara tarczowego godziny.
Stajemy się naprawdę coraz bardziej inteligentnym społeczeństwem. Świadczą o tym takie informacje chociażby. No i teraz bardzo mi jest przykro, ale teraz to jest ten moment, gdzie zapraszam wszystkich z YouTube'a i z Facebooka na Rumble, ponieważ ta wiadomość absolutnie nie przeszłaby przez te tutaj media, te tak zwane media, słuchajcie, do nadawania różnych treści, ale takich, które oczywiście, takie, które oni uważają za stosowne. Tak więc ja nie dziwię się, że ktokolwiek jeszcze korzysta z tych mediów. Ja teraz wyłączam audycję na Facebooku i na YouTubie. Macie linka w komentarzu do tej audycji na Rumble. Zapraszamy na Rumble. No i cóż, widzimy się za parę sekund, mam nadzieję, z powrotem. Oczywiście z